W marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku w gmachu Sądu Najwyższego Z S R R w Moskwie na ławie oskarżonych siedzi człowiek, którego Lenin kiedyś nazywał ulubieńcem partii. Nikołaj Bucharin, dawny bohater rewolucji, teoretyk komunizmu, redaktor Prawdy i jeden z najbardziej rozpoznawalnych bolszewików. Słucha, jak prokurator wlicza mu zdradę, szpiegostwo, terroryzm i spisek na życie Stalina. W sali pełnej kamer, mikrofonów i specjalnie dobranej publiczności stary bolszewik przyznaje się do politycznej winy, ale w jego zeznaniach wciąż słychać próby odróżnienia grzechu ideowego od absurdalnych kryminalnych zarzutów. W gazetach i w radiu proces przedstawia się jako ostatnie oczyszczenie partii. Oto ludzie, którzy stają u boku Lenina, którzy mają być pokazani jako zdrajcy, kupieni przez obce wywiady. W tym odcinku opowiem, kim był Nikołaj Bucharin, jak z ulubieńca Lenina stał się symbolem prawicowo-trockistowskiej zdrady i co jego historia mówi o tym, jak Stalin krok po kroku niszczył własną rewolucję. Bucharin urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku w Moskwie, w rodzinie nauczycieli. Nie był klasycznym proletariuszem, ale typowym dla rosyjskiej rewolucji inteligentem, który zbuntował się przeciwko caratowi. W młodym wieku wciągnął się w działalność bolszewicką, organizował demonstracje, kolportował nielegalną prasę i bardzo szybko trafił pod obserwację ochrany, czyli carskiej policji politycznej. Za udział w działalności rewolucyjnej kilkakrotnie aresztowano go, był na zesłaniu, a potem uciekł na emigrację, jak wielu profesjonalnych rewolucjonistów z otoczenia Lenina. Na emigracji między innymi w Szwajcarii i Skandynawii Bucharin pisał teksty teoretyczne o imperializmie, państwie i rewolucji, które zrobiły duże wrażenie nawet na starszych od niego działaczach. Lenin, choć miał z Bucharinem ostre spory doktrynalne, cenił jego talent pisarski, energię i zdolność tłumaczenia skomplikowanej teorii na język zrozumiały dla zwykłych aktywistów. Po rewolucji lutowej tysiąc dziewięćset siedemnastego roku Bucharin wraca do Rosji i szybko wchodzi do ścisłego kierownictwa bolszewików. Po przejęciu władzy przez Lenina obejmuje ważne stanowiska w partii. Zasiada w Komitecie Centralnym, a z czasem w Politbiurze. Staje się jednym z najbardziej wpływowych ludzi w Z S R R. Jako publicysta i redaktor Prawdy Bucharin współtworzy oficjalny język nowej władzy. W artykułach wyjaśnia politykę partii, uzasadnia czerwony terror i gospodarkę wojenną w czasie wojny domowej. Jednocześnie pozostaje teoretykiem. Pisze o dyktaturze proletariatu, o roli państwa, o przejęciu, przejściu przepraszam, od kapitalizmu do socjalizmu. Jego książki i broszury czytano w całym ruchu komunistycznym.
Po śmierci Lenina Bucharin należy do tej grupy, którą wielu obserwatorów widzi jako naturalnych kandydatów do najwyższej władzy, obok Stalina, Trockiego, Zinowiewa i innych starszych bolszewików. W pierwszych latach po wojnie domowej Związek Radziecki był krajem zrujnowanym. Głód, zniszczona infrastruktura, buntująca się wieś. W takich warunkach Bucharin stał się jednym z głównych architektów nowej polityki ekonomicznej, czyli N E P-u. N E P dopuszczał prywatny handel i działalność gospodarczą na niskim poziomie, pozwalał chłopom sprzedawać nadwyżki zboża i częściowo odbudował rynek przy zachowaniu monopolu partii na władzę polityczną. Bucharin twierdził, że rewolucja nie przetrwa, jeśli państwo będzie stale prowadzić wojnę z własną wsią. Stąd jego słynne hasło zachęcające chłopów, by się bogacili, rozwijali gospodarstwa i w ten sposób budowali socjalistyczną gospodarkę. Przez pewien czas Stalin i Bucharin grali w jednej drużynie. Stalin chciał robić lewą opozycję Trockiego, a pragmatyczna linia Bucharina była dla niego wygodnym narzędziem politycznym. W drugiej połowie lat dwudziestych Bucharin uchodził za twarz umiarkowanego komunizmu. Nie rezygnował z dyktatury partii, ale wierzył, że do socjalizmu można dojść przez stopniowy rozwój, a nie wyłącznie przez przemoc. Pod koniec lat dwudziestych sytuacja gospodarcza znów się zaostrzyła. Państwo potrzebowało coraz więcej zboża na industrializację, a chłopi bronili się przed rosnącymi obowiązkowymi dostawami. Władza zaczęła przedstawiać bogatszych chłopów, tak zwanych kułaków, jako wrogów, którzy sabotują budowę socjalizmu. Pojawiły się pierwsze masowe kampanie przeciw tej grupie. Bucharin ostrzegał, że pójście drogą przymusu i kolektywizacji od góry doprowadzi do katastrofy na wsi i do nowej fali głodu, co w jego oczach było nie tylko niemoralne, ale i politycznie samobójcze. Stalin wybrał jednak inną drogę. On rzucił N E P, postawił na forsowną industrializację, brutalną kolektywizację rolnictwa, co oznaczało praktycznie koniec linii Bucharina. W latach dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć Bucharin i jego sojusznicy zostali określeni jako prawicowa opozycja. Formalnie wciąż działali w partii, ale tracili stanowiska jedno po drugim, stając się obiektem kampanii propagandowej. Na początku lat trzydziestych Bucharin jest już w cieniu, ale nie w więzieniu. Pracuje jako redaktor, pisze teksty, zajmuje się historią i teorią. Czasem pojawia się publicznie jako autorytet. Z zewnątrz mogłoby się wydawać, że po prostu przegrał debatę i został odsunięty, ale w systemie Stalina taki los kończył się rzadko na marginesie. Zwykle był tylko etapem przed aresztowaniem. W miarę jak rośnie terror, N K W D konstruuje coraz bardziej fantastyczne spiski. Obok trockistów, wojskowych i dawnych opozycjonistów pojawia się wątek bloku prawicowo-trockistowskiego, w którym miejsce przewidziano właśnie dla Bucharina. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku pierwszy proces moskiewski uderza w Zinowiewa i Kamieniewa. W trzydziestym siódmym drugi w Piatakowa, Radka i innych, a w zeznaniach przesłuchiwanych coraz częściej pojawia się nazwisko Bucharina jako rzekomego mózgu prawicy.
Dla kogoś takiego jak on było jasne, że system, który pomagał budować, zaczyna pożerać także jego. Nawet jeśli przez wiele lat sam wierzył, że terror jest tymczasowy i konieczny. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku fala aresztowań sięga już najwyższych szczebli władzy. Giną nie tylko dawni opozycjoniści, ale także dowódcy Armii Czerwonej i urzędnicy, którzy nigdy publicznie nie sprzeciwiali się Stalinowi. W tym kontekście Bucharin zostaje wezwany na posiedzenia partyjne, gdzie ma odpowiadać na oskarżenia o prawicowe odchylenia i rzekome kontakty z zagranicą. To była taka klasyczna procedura przygotowania opinii publicznej przed procesem. Wkrótce N K W D aresztuje również członków jego rodziny, w tym ciężarną żonę. To jeden z typowych mechanizmów nacisku, poprzez bliskich zmusić oskarżonego do dobrowolnego przyznania się. Sam Bucharin zostaje zatrzymany i osadzony w więzieniu na Łubiance, gdzie przez miesiące przesłuchiwań buduje się z niego centralną postać rzekomego bloku prawicowo-trockistowskiego. W protokołach i późniejszych relacjach widać, że próbował manewrować między przyznaniem się a zachowaniem resztek godności, ale w warunkach stalinowskiego aparatu represji pole manewru było bardzo iluzoryczne. Trzeci proces moskiewski, który rozpoczął się w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, był największym z całej serii. Na ławie oskarżonych zasiadło dwudziestu jeden ludzi, w tym Bucharin, premier Rykow i były szef N K W D Gienrich Jagoda. Oskarża-, oskarżono ich o wszystko, co tylko dało się wpisać w kategorię kodeksu karnego. Spisek z wrogimi mocarstwami, sabotaż gospodarki, próby rozbicia Z S R R, organizowanie zamachów i planowanie obalenia Stalina. Proces był w całości pokazowy. Zeznania nagrywano, relacje drukowano w prasie, a język oskarżeń miał nie tylko przekonać, że ci ludzie są winni, ale też zniszczyć ich pamięć jako dawnych bohaterów rewolucji. Bucharin na sali sądowej stosował nietypową strategię. Przyznawał się do politycznej odpowiedzialności i moralnej winy, ale próbował unikać potwierdzenia najbardziej fantastycznych zarzutów, jak szpiegostwo na rzecz kilku wywiadów naraz. Z zachowań listów i relacji wynika, że miał nadzieję, iż dobre sprawowanie i pewna lojalność wobec partii uratują przynajmniej jego żonę i dziecko, a może nawet jego samego przed najgorszym wyrokiem. Wyrok był jednak przesądzony. Większość podsądnych, w tym Bucharin, skazano na śmierć przez rozstrzelanie, a tylko nielicznych na długoletnie łagry. Egzekucję wykonano w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, a miejsce pochówku, jak w większości tego typu spraw, utajniono, wrzucając go w anonimową masę ofiar wielkiego terroru. Dla sowieckiej propagandy Bucharin stał się ostatecznym dowodem, że stara gwardia Lenina zgniła, sprzedała się wrogom i musiała zostać zniszczona, aby narodził się nowy stalinowski Związek Radziecki. Dopiero dziesięciolecia później, za czasów Gorbaczowa, radziecka prokuratura przeanalizowała akta i przyznała oficjalnie, że proces był sfabrykowany, a zarzuty wobec Bucharina nie miały podstaw. Został zrehabilitowany jako niewinnie skazany.
Ta opóźniona decyzja nie przywróciła mu życia, ale stała się symbolem rozliczenia się z Z S R R, z dziedzictwem stalinowskiego terroru i przypomnienia, że rewolucja zjadała nie tylko swoich przeciwników, ale też własnych ideowców. Historia Nikołaja Bucharina to podręcznikowy przykład, jak rewolucja potrafi pożreć własne dzieci. Człowiek, który całe życie służył komunizmowi, został na końcu nazwany zdrajcą tylko dlatego, że jego wizja socjalizmu nie pasowała do planu Stalina. Pokazowy proces trzydziestego ósmego roku miał nie tylko udowodnić jego winę, ale też zniszczyć autorytet starej gwardii i zamknąć epokę ludzi Lenina, zastępując ją jednowładztwem Stalina. Jeśli interesują Cię kolejne takie historie o ludziach, których Związek Radziecki wyniósł na szczyt, potem skazał na śmierć, zostaw łapkę w górę.